Siema, ja nazywam się Piotrek, a to jest kanał Majster z Podlasia. Dzisiaj popowiadam wam trochę o swoim Władimircu, bo no mam trochę tutaj, zobaczcie, bałagan w kablach. Kiedyś to kleiłem, parę lat temu jeszcze, jak Władzio nie miał kabiny. I to tak własnymi siłami ta instalacja tych kabli, coraz dochodziło coś nowego. Tych kabli przybywało, przybywało i to wszystko takie uklejone i teraz tak postanowiłem, że troszeczkę zaprowadzimy tu porządek. I tutaj może wam pokażę. O, władowałem się do Włodzimierza. Pokażę wam, jak to wygląda. Mam tutaj no taki pierdzielnik trochę. No i będziemy sobie z tym pomału dłubać. Będziemy to ogarniać. Tutaj mam trochę takich rzeczy też. Sobie poogarniałem tylko kabelkę z takiej dosyć popularnej platformy z Chin. No i tak. Mam takie fajne lampy, już sobie trochę tam poszykowałem nawet wcześniej. Będziemy te lampy montować tutaj. Już sobie poszykowałem te kabelki. Dalej takie o fajne wtyczki, kurde, sobie ogarnąłem. No i co? Działamy, nie? Te lampy są dwukanałowe, no bo tutaj świeci ta ramka i no świeci sam LED sobie, no nie? I tak sobie wymyśliłem, bo tam mam oryginalnie w kabinie też puszczone dwa kable. Więc zrobiłem sobie tak, że masę weźmiemy z obudowy. Mam nadzieję, że to zadziała, no nie? Przykręcimy ją sobie. Gdzieś tu miałem takie, o, są od niej chwyty. Przykręcimy je sobie. Mam zamiar te przewiercić. I przykręcimy sobie, o tak o tutaj, nie? Do obudowy powinno chyba masować. A całą resztę tam w tych dwóch kablach puścimy sobie pod dwa oddzielne przełączniki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, nie? Lampy nie były bardzo drogie. Wyglądają ciekawie. No zobaczymy. No chyba tym wiertłem to my sobie nie poradzimy. Musimy szukać coś innego. Gdzieś tu miałem taką drugą wkrętarkę. I w tej drugiej wkrętarce może przekręcimy, o, wkręcikiem takim. <clears throat> Pewnie będzie lepiej niż tym wiertłem.
O cholerka, teraz. No nie wiem, czy to tak. Może ja to sobie... O właśnie. Zmienię, bo tu mam drugą końcówkę. Ja to sobie zrobię o tak. O. I jest ok. Już mamy to przywiercone. Teraz powinno już być dobrze. La, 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 la. I tak. Dobra. To jest przywiercone. Idziemy to montować do ciągnika. Gdzie jest ta druga śrubka? O, mamy. Idziemy, zmontujemy to na ciągniku i spróbujemy sobie tą lampę tutaj wsadzić, a później przeniesiemy się do środka. Pokażę wam jeszcze. Mam parę gadżetów prosto z Chin. Mam nadzieję, że ulepszaczy do mojego Władzia. I zobaczymy, czy to... Sam jestem bardzo ciekawy, czy to zadziała, czy nie zadziała i w ogóle jak to będzie wyglądać, czy to będzie pasować do niego, no bo wiadomo, ciągnik jest leciwy. To jest początek lat 70. Jest ta wersja jeszcze na dwie wajchy, może kiedyś ogólnie poopowiadam coś więcej o tym Władimircu, jego historii i tak dalej. Ale dzisiaj póki co elektryka. Także tak. Gdzie ta nasza lampa? O, mamy lampę. I zaraz. O, to. Ha, co ty, Piotrek, robisz? Przecież odwrotnie. I cyk. Śrubeczka. I cyk, nakręteczka. O, zaraz znajdziemy klucz. Chyba 12. A, jeszcze przykręcimy tego wkręta do tej masy. Od razu. A później, znając życie, zapomnę i będę gdzieś tam dłubał w środku, że mi coś nie łączy. A to po prostu nieprzykręcona masa, no nie?
Cholera, nie wiem, czy to będzie dobrze. Trochę za blisko to nawierciłem, ale może będzie masowało. No nic, zobaczymy. Wyjdzie w praniu. O. I cyk. Dobra. Mamy to. Trzeba będzie to jeszcze jakoś może później izolacją to pociągnąć. No zobaczymy. Podpiąłem tutaj na krótko, bo no nie mogłem się powstrzymać. Musiałem zobaczyć, jak te lampy będą świecić. No i jest fajnie, normalnie aż miło popatrzeć na starego Władka, no nie? Idę to wyłączam, żeby mi nie wyczerpywało akumulatora. I będziemy dalej tu garniać. No i tak, to będę to powoli spinał. Muszę tutaj zrobić taki przełącznik. Kupiłem. O, zaraz pokażę już. Wyłączyłem lampę, ale luks się prezentuje, nie? <clears throat> Z tymi lampami nawet jak nie świecą. Mam taki przełącznik. Też prosto z Chin. Nie wiem, chyba od ciągnika Kubota bodajże? Mogę się mylić, ale chyba tak. No i też zastanawiam się, gdzie by go tutaj wrzucić, bo <clears throat> myślałem, no i fajnie to by pasowało. Jakby on gdzieś chciał być tutaj. To już wyrzucę, bo nie korzystam z tego. Założyłem parę razy kiedyś tam telefon włożyłem w to, ale trzyma się w sumie fajnie, ale trochę drży, no nie? Podczas jazdy wiadomo jak to we Władku trzęsie niesamowicie. O, ja już w międzyczasie wyrzuciłem ten uchwyt do telefonu i tak się zastanawiam, jakbym ten przełącznik tutaj sobie wywiercę, o tutaj, i ten przełącznik wmontował tutaj. Ja go sobie oczywiście tutaj rozkręcę zaraz. Wyciągnę tutaj to, mam nadzieję, że to się uda wyjąć ta wiązka z tym kablem. I odrysuję jakąś otwornicą albo dużym wiertłem, pewnie otwornicą. Spróbuję sobie tutaj wyciąć miejsce na ten przełącznik. I od razu klakson. No, bardzo fajny. Także próbujemy. Rozbieram to wszystko jednak, żeby wziąć to sobie wygodnie na stół i na stole sobie to fajnie powywiercać, poprzymierzać, bo tutaj No strasznie niewygodnie. Próbowałem tutaj to jakoś spasować, połączyć, pomontować, ale niestety nie dam rady. Gdzieś mi tu spadła podkładka, ale to ja ją myślę, że później znajdę. W sumie to mogłem tego nie odkręcać, ale już jak odkręciłem, to zdemontuję cały ten licznik. O! Jest. Zdemontuję ten licznik i zdemontuję tutaj, albo po prostu sobie go odłączę. Mniejsza o to, wyciągamy. O, fajna LEDowa żaróweczka. No i dobra, mamy to. Dobra, kończymy tą robotę, bo już jest późno, ja już trochę zmarzłem. Także dokończymy następnym razem tą robotę. Do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć.